ABES, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś wyrzutnia Burning Roses od Pyro Moravii, dziewięćdziesiąt dwa strzały, kod produktu C E trzynaście zero jedenaście. Koszt takiej wyrzutni to około trzysta czterdzieści złotych. Tak to się prezentuje, naprawdę kawał, kawał kostki. Ma strzały proste i strzały kątowe, tak się domyślam, skoro mm, pokazuję, którą stroną do widowni. Dwa ląciki, rezerwa podstawa i szukajmy, szukajmy jakichś informacji na jej temat. E, tutaj, nie tutaj, z drugiej strony. Zapowiada się ciekawie, jest naprawdę ogromna, jak na dziewięćdziesiąt dwa strzałówkę. Dwa ląty, ka-, kategoria F trzy, dziewięćdziesiąt dwa strzały, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, prawie dziewięćset pięćdziesiąt gramów neku, dziewięćset czterdzieści dwa przecinek cztery na całą kosteczkę, więc jest ładnie, ładnie napakowana. Zobaczymy, co ona będzie potrafić. Oby zaskoczyła pozytywnie, bo jeśli się tak okaże, no to powiedzmy za e, sporo osób z Was szuka jakichś takich kosteczek za trzysta czterysta złotych, żeby odpalić jedną kostkę w Sylwestra i się schować do chaty, więc może to będzie właśnie Burning Roses, może to ona będzie godna uwagi. E, widzimy się już przy samym odpalaniu. Ja Was natomiast jeszcze zapraszam do wszystkich linków w opisie, Instagram, Discord e, oraz sklep odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy. Zapraszam serdecznie, Pyro Moravia ma też być na sklepie. E, no i co? No i co? Wpadajcie jeszcze na konkurs, który aktualnie na kanale trwa. Trzymajcie się, widzimy się przy samym odpaleniu.